Wiem, gdzie jest jedno wspomnienie i wiem, co jest tam, gdzie chciałam wleźć, ale nie mogłam, bo nie zauważyłam jednej rzeczy, więc tam się dzisiaj też udamy. A tak poza tym, szczerze liczę na to, że dzisiaj kończymy Kitku i że będziemy je cudownie wspominać i przechodzimy inne gry. Siema Lwo, dobrze Cię widzieć. O proszę, w takim razie jest kosmiczne opóźnienie, bo jak zaczęłaś mówić o rękoczynankach, to nie było widać gry. Jest to prawdopodobne. Co jeszcze chciałam Wam opowiedzieć? Nic chyba, możemy po prostu zacząć grać. A!
5 hours later.
Dobra. Dywan chyba wydrapany. Ja sobie siądę wygodniej, przesunę się kawałeczek. A, i jeszcze jedno ogłoszenie parafialne.
8 hours later.
I pokonałam właśnie fizykę, słuchajcie. <laughs> Czemu nie działasz? O, już działasz. Okej. To idę. Idę najpierw po tą odznakę, co myślałam, że tam gdzieś coś jest, że musi tam coś być, bo ja tam wlazłam. To skoczę najpierw po tą odznakę, a potem polecimy dalej z fabułą. Tylko nie pamiętam, którędy się to szło. Gdzieś tam koło sklepu z ubraniami. Tu jest sklep z kapeluszami, to szło się tędy. Run! My z Mironem ostatni raz na wakacjach byliśmy w 2018 roku? Wtedy, co na Instagramie wstawiłam wam zdjęcie z Ustki. To były nasze ostatnie wakacje. Takie wiecie, wakacje, wakacje, prawdziwe wakacje. Tak, wszyscy pamiętają, jak tu klnęłam, że da się wleźć, a nie ma po co. To zaraz wam pokażę po co. <laughs> Tędy i tędy, bo ja tam niepotrzebnie poszłam po tamtej ścianie, to trzeba było po tej. Nawet patrzcie, taka czerwona rura jest, antydebilowa, tu idź, nie? Ale oczywiście na mnie nie podziałała, bo nie jestem debilem. <laughs> Dobra, idziemy tędy i tędy i patrz, i tu jest martwy policjant. Bierzemy mu odznakę. Odznaka policyjna. Bierę. Przyda się. A tędy nie mogę wyjść. No dobrze. Tutaj został martwy, dlatego że rozpracował wzory i wieżę UFO i dlatego go zabili i tutaj zostawili. A że nie jest organiczny, to się nie rozkłada i nie śmierdzi, więc nikt go nie mógł znaleźć. O, i teraz można sobie tędy hyc. I hyc, i nie wiem po co, ale można.
Dobrze. I to idę jeszcze po jedno wspomnienie, które mi się odblokowało tutaj w okolicy. Młotka, bądź kotem sprytnym. Nie wierzę. <laughs> Z drugiej strony ja już teraz rozumiem, czemu koty tak robią z drzwiami. O, cążki do pazurków, trzeba uciekać. Mistake. Zamiast jechać na wakacje, wolę sobie wcześnie rano wsiąść do pociągu, do jakiegoś miasta, w ciągu dnia sobie je pozwiedzać i wieczorem wrócić. To jest bardzo w sumie dobre, to jest fajne. Też bym tak kiedyś chciała. Tutaj raczej jest kwestia braku czasu, a jeśli chodzi o wakacje, to mi by się przydały takie, wiecie, wakacje, wakacje. 2 tygodnie w Ustce, gdzie nie ma nic, nikogo i to tak najlepiej w listopadzie, żeby sobie posiedzieć tam, popatrzeć na morze, robić absolutnie nic i stęsknić się za robotą, nie? To <laughs> takich wakacji potrzebuję i to od długiego, długiego czasu. I mam na szczerą nadzieję, że kiedy już wydamy grę i poprawimy większość bugów, to znikniemy na 2 miesiące, a wy będziecie grać w naszą grę i zgłaszać bugi, a my <laughs> haha, jesteśmy na wakacjach. Że to tak będzie wyglądało. Dobra, to ogarnęłam, to ogarnęłam. Mam szukać gościa w skórzanej kurtce z łańcuchem, który czyta gazetę. To tam on chyba stał. A, i to jest to miejsce, gdzie chciałam jeszcze pozbierać wspomnienie. Tam jest. Tam jest ono, ale jeszcze nie mogę. Gdyż iż poniewóż policja mnie nie wpuszcza. To idę. Kiedy wpływ EA <laughs> przeszedł na młotkę, widzicie, wystarczyło zrobić kilka live'ów z Simsów 4 i już. Haha, nie będę poprawiała bugów, bo będę na wakacjach. To nie był ten koleś. To też nie tutaj. To też nie tu. Może tędy? Tam chyba wszystko zwiedzałam. Tak, i nie wygląda, jakby się dało coś... <laughs> Mój błąd, da się. To nie jest ten koleś. Nie. Typ w skórzanej kurtce. Typ w skórzanej kurtce. Podejrzany typ w skórzanej kurtce. To ten! Siema zblazowany. Ciekawe, co teraz mi powiesz.
Młocia złoty kot. Złoty i najlepszy. <laughs> Lisbeth za kasę na wakacje będzie robić prawko. I jak zrobisz prawko, to będziesz jeździć samochodem na wakacje. <laughs> Proste. Greta, mi by się przydały 2 tygodnie w innym wszechświecie, ewentualnie 20 lat. Znaczy nie Wisielcowa, Greta, ja myślę, że tobie by się przydało nowe życie w innym wszechświecie. <laughs> Ten jest już zbyt nudny. Dla ciebie. Zajęty jestem, czego chcesz? Mam przedmiot. Ulotkę z wiadomością, proszę. Skąd to masz? Z kuwety. A, jesteś moim kontaktem. Każdy jest jakimś kontaktem. Pozwól, że powiem ci to i owo o baterii atomowej. Jaki przyczaj, czy nikt nie słucha. Bateria zasila fabrykę Deco Corp. Ale cały obszar jest zamknięty i silnie strzeżony. Sprawdzają wszystkich, którzy próbują wejść i odsyłają z kwitkiem każdego, kto nie jest pracownikiem. Mam pomysł. Zorganizuj kurtkę robotnika i kask robotniczy. Mam to, już ukradłam. Znaczy zorganizowałam. A ja będę rozglądał się tutaj za dobrą okazją na wejście. Dobrze. Ja już to zrobiłam. Zerknę sobie jeszcze tylko na swoje wspomnienia. Ech, wiem, robocie, chciałam zobaczyć rzeczy. To się chyba tabem robiło, tak? I wspomnienia. A, z miasta już mam wszystko, na to wygląda. Prawie wszystko, bo podejrzewam, że w fabryce tam będą rzeczy jeszcze. Dwie. I jedna na końcu gry, tam jak się już pomarańczowy rzecz zapali. Czyli tak, mogę ruszać. Mogę ruszać. Siema Katie, jest dobrze ci widzieć. I siema Flinie. Och, najsłodszy kociaku na live'ie, na Twitchu. Tak, to ja, Flynn. <laughs> A, ten samochód to musiałby być chyba na bączury, żeby jeździć nim na wakacje. No przy dzisiejszych cenach paliwa to tak. Ale słuchajcie, można napierdzieć w oponki, nażreć się grochówy jak Flintstonowie zapierdzielać, nie? <laughs> Da się. Lisbeth, w Ustce jadłam najlepszą rybę, jaką kiedykolwiek jadłam. Miron podobnie, dopóki nie spróbował mojej, jeżeli... Znaczy, w sensie ryby ugotowanej przeze mnie... Dobra, nie będę się pogrążać, nie? I on nawet nie może zaprzeczyć, że w Ustce jest lepsza ryba niż ta ugotowana przeze mnie. Bo wtedy nie dostanie nic do jedzenia. Dobra, nieważne. I dziękuję za krystala, zasłużyłam.
Załatw mi, to już ci prawie załatwiłam. Masz kurtkę? Wciąż potrzebuję kask robotniczy. Dobrze. Proszę cię. Wyśmienicie. Ten kask idealnie się nada. Te kask, przepraszam, idealnie się nada. Przebiorę się. Możesz się odwrócić? Ej, widziałam wszystkie kable. I nie interesuje mnie twoja mała śrubka, którą tam nosisz. Będę na ciebie patrzeć. Chciałam patrzeć na niego. Hej! Doskonale. Trochę piję w pasie, ale będzie dobrze. Nie masz ciała, które można pić w pasie. Dobra, wskakuj do tego pudełka. Przeniosę cię przez punkt kontrolny. Nie chcę. Małe pudło. Nasyp żwirku. Chce mi się siku. Daj jeść. Posprzątaj kuwetę. Otwórz mi drzwi. Za ciepło. Za zimno. Jeść. Dobra, nie reaguję. Kiepski z niego pachoł. Siema, Dary Jogi, dobrze ci widzieć. To nie jest kot, kot by się nie oparł kartonowi, bo ja już go wcześniej wydrapałam, ten karton. <laughs> Siema, Howard. Kartonik niosę. No, super sprawdził, mógł chociaż zajrzeć do środka. A oni tak nie kapują się, że nie znają tego gościa, co to przyniósł? Aha, i tak przy wszystkich mam se wyjść. Nie ma problemu. Mogę z nimi pogadać? Dzień dobry, jestem kotem zakładowym. Wszyscy mnie ignorują. Fantastycznie. Śmieci! <laughs> Brian Cuff, będziesz dzielny, uda ci się zalogować. Miro ci zaraz napisze instrukcję na czacie. <laughs> Bo widzę, że sobie nie radzisz, ale będzie dobrze. Okej. Tam jest jakiś w ogóle latajec. Podejrzewam, że mam go unikać. Ale sprawdzę, co się stanie, jak nie uniknę.
Okej! <laughs> Latajec 1, młoteczka 0. Wtedy się trochę mnie usmażył. Temu kitku nic nie jest, on spał. On spał tylko. Nie można bić kitku, dokładnie, Mary, okej, nie można. Dobra, tylko pytanie, czy chcę iść w lewo, czy w prawo? Wiem na pewno, że chcę iść. Najpierw pójdziemy w prawo. Albo nie, najpierw w lewo, bo tam jest nie ma miejsca. Ale tu się da zejść? Nie da się. A, to szybko, zanim to badziewie tu wróci. Dobra. Ta, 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 ta. Okej, jest karton. Czyli już wiemy, po co były te wszystkie kartony. Należy się w nich chować. Przed latajcami. Okej. To jest ten moment, w którym powinnam sobie perfekcyjnie dawać radę. Po okradnięciu całej wioski w Heniu. Po tylu latach grania w Tifa. To jest misja dla mnie. Tak było. Dobra, jak oni tutaj sobie łażą? Tam jest przejście, tak? Tu jest przejście, chyba w tamtą stronę. Chociaż nie, tam jest chyba zajęte. Dobra, on się tu długo rozgląda. To jak sobie wróci stamtąd, to najpierw tam zajrzę. A! I totalnie nie tutaj. Ale to nic. Znaczy było trochę widać, że nie tutaj, ale chciałam sprawdzić, czy tu nic dla mnie nie ma. Nie ma. Nie! Nie, nie wolno bić kitku! Nie wolno bić kitku! Nie wolno bić kitku! Nie wolno bić kitku! Uciekłam. <laughs> O, jak tam Kulfon? Bardzo dobrze. Opierniczony. Przeżyłam falę na czacie dla mnie. Siema, Akuma Senpai. Tak, wiem, że mogę biegać, ale mam tak czułą myszkę, że to jest niebezpieczne. <laughs> Czy ten live <laughs> może nabrać trochę normalniejszych dźwięków, wydźwięków niż mam czułą myszkę, Miron uwielbia moją rybę?
Do kartonu chciałam! <laughs> To jest głupi robot. To jest głupi robot, a ja przybijając facepalma ubrudziłam sobie okulary, więc nic nie widzę na prawe oko. Skradańsko. Jak ja mam tam? Przestań tu paczać! Nie paczaj tu! Przestań paczać! Chyba trzeba, wiecie co, to po prostu tak wziąć i na jolo. Bo on tu pacza cały czas. Dobra. Odpalam biegańsko i... Tra-ta-ta-ta! Do ataku naprzód! Dałam radę. Głupi ten robot. Myślałam, że się puści za mną. Co szukasz? Zabawki wpadły ci? W kratkę? Mi ciągle wpadają kuleczki pod kanapę. I moja pani musi wyciągać. Pod lodówkę też wpycham. A potem mój niewolnik wyciąga. Listewką najczęściej. <laughs> Sorry, taki inside joke. Mój kot wszystko wpychał. Znaczy kot rodziców, który kiedyś był mój. Bo mieszkałam z rodzicami. Wszystko wpychał pod lodówkę, a potem moja matka na kolanach, z latarką i z listewką wszystko spod tej lodówki, bo kot stał 30 minut pod lodówką i miauczał, żeby mu wyciągnąć. Po czym 10 minut później wszystkie te zabawki były z powrotem pod lodówką i stał i miauczał pod lodówką, żeby mu wyciągnąć. Inna sprawa, że mama go tak nauczyła, nie? Kot impostor. Hej, dobrze, że tu jesteś. Potrzebuję twojej pomocy. Zgubiłem moje klucze w tej mrocznej, rozległej fabryce. Wartownicy odmówili mi pomocy. Powiedzieli mi, jak nie masz gdzie iść, tu jest praca. <laughs> Okej. Jeśli mógłbyś pomóc mi je znaleźć, będę ci ogromnie wdzięczny. Dobrze. Znajdę twój klucz. Ale wyciągniesz mi później zabawki spod lodówki. <laughs> Emi, bo to są koty. Aha, tutaj jest zasłonięte. Czyli tam pewnie nic nie będzie, ale sobie zerknę. Tak na wszelki wypadek, bo wiecie, bo jestem nienormalna i muszę zajrzeć w każdy kąt. Nic tu nie ma ciekawego.
A tu co dają? Otworzyłam! O, dobrze zrobiony level. Ja się nie będę zastanawiać milion, co było tutaj. Gdybym nie poszła na przykład. Okej, w porządku. A nie mogę tamtędy przeskoczyć? Naokoło nie mogę. To teraz muszę się, słuchajcie, wziąć i wydodżować. Przestań tu paczać. Skradańsko, po prostu jestem mistrzem skradańska. Aha, i pewnie trzeba, jak to będzie zasłaniało, to sobie iść tam. Nie teraz! Aaa! Nie tak! <laughs> Źle! Złe kitku. O, i teraz sobie tak przyspiesz, młotka! Dobra. Powoli, razem z tym. Razem, w jednym tempie. Raz, raz, raz. Raz, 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 raz. Ale ze mnie ninja. Tam coś jest. Bierę klucze. Jak on to tu zaniósł? Boże, co za bałaganiarz. Ale tam było coś, co nie zwiedziłam. Teraz pytanie, w którą stronę trzeba iść. A nie, tam jest tylko, patrzcie, jakieś tam drzwi. I to skąd przylazłam, więc tam chyba nie trzeba. Miron, trzeba czy nie trzeba? Nie trzeba, mi kręci głową, że nie trzeba, to nie idę tam. Nic tam nie znajdę, nie ma tam nic dla mnie. Ale czekajcie, bo ja muszę klucze przecież oddać. <laughs> To i to trzeba zawrócić. Dobra.
Możesz przejść tam naokoło. Iść dalej tak jak pętla.
Ja będę ninja. Ui, to ja ninja! Psz, psz, psz. Nie tędy. A patrzcie, bo tamten gnojek mnie szuka. To ja się schowam. Dla mnie naokoło jest not good enough. Ja będę ninja. Ui! Siema, dude. Mam twoje klucze. Gdzie mogły się podziać? Ja mam. Masz. Nie wierzę, znalazłeś je, bo jestem super ninja. Ogromne dzięki, zbyt długo siedziałem w pracy. <laughs> O nie! Podejdź tu, mam coś, co chciałbym dać ci w zamian. Dziękuję. Dostałam odznakę kwiatkową. Siema, Waltrilko, dobrze cię widzieć. Kopę lat.
Waltrilko, masz okazję nadrobić. I siema, Jakelo, dobrze ci widzieć. Siemanko, cesarzowo, proszę być dzisiaj mniej zabawną niż zwykle, gdyż właśnie prowadzę. Będziesz odpowiadała... Nie, to ty będziesz odpowiadał za swoją śmierć. Halo, nie bierę tego na klatę. Proszę być odpowiedzialnym kierowcą, wyłączyć live'a. <laughs> Dobra, i teraz delikutaśnie. Dobra, dobra, dobra. Delikutaśnie nie było wcale delikutaśnie, ale nie złapią mnie, bo jestem ninją. I one są za głupie, żeby za mną polecieć. Ale i tak na wszelki wypadek wsiądę sobie do kartoniku. <laughs> Siemaneczusia! Zresztą właśnie, nie wolno tak umierać. Greta chce pierwsza, już nie wspomnę od Wisielcowej. Od Wisielcowej, o Wisielcowej. Jak umierasz, bierz ze sobą Wisielcową i Gretę. Uff, przeszłam. Siema, Lesetos, dobrze ci widzieć. Mam nadzieję, że umilę ci wspaniale czas. Ups, nie w tą stronę poszłam. Tak się kończy właśnie czytanie czatów i granie w koty. O, coś czuję, że tędy będzie winda z welonem. Ale najpierw zobaczę, co robią ci kolesie. Nie robią nic ciekawego. <gasps> Lasery są! Ciekawe, co robi ten przycisk? Miał! Nie reaguje kamera na mnie. Jest mi przykro. Okej. Tu nic nie ma. Czyli muszę pewnie jakoś te lasery wyłączyć. Teraz pytanie jak? Czy te śmieci się ruszały? To niepokojące. Coś kapie z góry. Młotka i rozkminy. Jak wyłączyć lasery? A może tamtędy da się jakoś przejść? Nie. Tu też nie. I podejrzewam, że zeskoczenie tutaj będzie głupie. A może po prostu mogę sobie wskoczyć? Albo się ruszyć stąd! Co do cholery? Nie znajdziesz mnie, nie złapiesz mnie. Ja nawet nie wiedziałam, kiedy to mnie wyczaiło.
Idź stąd. Mendo. Grzeczny pachoł. Dobra. Podejrzewam, że po prostu muszę sobie tu stanąć na schodkach i poczekać, aż to puste przejedzie i sobie wskoczyć do tego i może nie trafię do jakiegoś recyklingu. O, a tu nie ma, żeby wskoczyć. Ale numer. <laughs> No to źle podejrzewałam. Ale tam na górze są jakieś schodki, które idą tak. A może po rurze tamtędy? Młoteczko, beczka. Jest beczka, rzeczywiście jest beczka. I tą beczką przez lasery są obvious. Nie zauważyłam beczki. Dziękuję ślicznie.